Treehouse buduje podstawową infrastrukturę dla rynku instrumentów o stałym dochodzie w DeFi, dążąc tym samym do tego, by powtórzyć i rozwinąć osiągnięcia tradycyjnych rynków finansowych. Jak wiecie, jest to segment, który najpewniej stanie się filarem kolejnej fali adopcji DeFi, przyciągając inwestorów nie tylko detalicznych, ale i instytucjonalnych. 550 milionów TVL, współpraca z Aave, Balancers, Compound, Pendle, Binance i innymi kluczowymi graczami w tej materii. Projekt, o którym mówię, jest rzecz jasna już notowany na Binance, natomiast sam wykres tutaj prezentuje się całkiem dobrze, przynajmniej z punktu widzenia osoby, która gdzieś tam tym projektem chciałaby się zainteresować, do czego oczywiście nie namawiam, bo tutaj nie chodzi o to, chcę po prostu wytłumaczyć, na czym ten projekt polega, jak działa i tak dalej od takiego technicznego punktu widzenia. Nie mamy tutaj niepotrzebnej pompki i jest to na pewno na plus. Na chwilę obecną niecałe 80 milionów kapitalizacji. Przypominam, że 550 milionów TVL, jednak nie mi tutaj oceniać, czy Treehouse będzie dobrą inwestycją, czy też nie. Moim zadaniem jak zawsze jest tutaj wyjaśniać, omówić projekt tak, byście wiedzieli, na czym rzecz polega. Przedsięwzięcie składa się przede wszystkim z dwóch podstawowych produktów. DOR to pierwszy z nich i ma on na celu stworzenie wiarygodnych stóp referencyjnych dla aktywów cyfrowych. Zapewnia on decentralizację i przejrzystość, opiera się na mechanizmie zachęt i kar, co jest oczywiście efektywniejsze niż w przypadku tradycyjnych systemów finansowych. T-Asset to kolejny z głównych produktów, bowiem zanim wspomniany wcześniej DOR zostanie w pełni wdrożony, potrzebna jest oczywiście konwergencja stóp procentowych w ekosystemach DeFi. Omawiany T-Asset to taki innowacyjny token stakingowy z płynnością, czyli LST 2.0 z wbudowaną strategią arbitrażu. Użytkownicy mogą zatem dostarczać aktywa bazowe, korygować błędnie wyceniane stopy i zarabiać tak zwany zysk z efektywności rynkowej. Pierwszym takim wprowadzonym tokenem tutaj jest TETH, uruchomiony oczywiście na sieci Ethereum. No i jest to ważny krok w ujednolicaniu rozproszonych stóp procentowych w DeFi. Na ten moment na projekcie mamy około 550 milionów dolarów TVL, co kontrastuje oczywiście z kapitalizacją rzędu 80 milionów dolarów dosyć mocno. Jak już mówiłem, jest to bardzo istotna dla adopcji nisza, bowiem rynek instrumentów o stałym dochodzie w TradFi jest około 5 razy większy niż cały rynek akcji. Jeżeli chodzi o DeFi, to nadal są to dopiero pierwsze kroki w eksploracji tej niszy, natomiast Treehouse jest obecnie jedynym na DeFi Llama protokołem w kategorii DOR, co czyni go samo w sobie unikalnym. No i jest to jednocześnie pionier, który jakby zapoczątkował tym samym zupełnie nową niszę w krypto. Jest to mocny punkt, ponieważ jak wiecie, brak stabilnych produktów sprawia, że większość strategii na obecnym rynku opiera się w dużej mierze na zmienności i oczywiście krótkoterminowych zyskach. Wspomniany DOR jest takim zdecentralizowanym systemem, który ten problem rozwiązuje, agregując i standaryzując tutaj dane o zyskach na różnych protokołach. Drugi produkt z kolei rozwiązuje problem rozproszonych stóp procentowych w DeFi, to znaczy chodzi o to, że różne protokoły oferują niespójne zyski, natomiast T-Assets to nowa klasa instrumentów DeFi, dzięki której możliwe są stabilne i przewidywalne zwroty właśnie za sprawą stakingu bazowego, strategii arbitrażowych i zachęt airdropowych w postaci tokena TREE. Czyli na przykład możemy sobie mintować TETH za pomocą zwykłego Ethereum i wykorzystywać go w różnych protokołach DeFi, na przykład na Aave, na Pendle czy Compound w celu właśnie maksymalizacji zwrotów. Dla osób ceniących bardziej to bezpieczniejsze i zrównoważone podejście do zarabiania, na przykład powiedzmy dla osób, które gdzieś tam sympatyzują bardziej powiedzmy z Bitcoinem czy Ethereum niż z innymi mniej stabilnymi altcoinami, no to jest to świetna, świetna opcja. Aktualnie TETH jest dostępny także na Arbitrum i ma już ponad 30 tysięcy posiadaczy, natomiast za sprawą Treehouse powstała zupełnie nowa kategoria w krypto na DeFi Llama, w związku z czym mamy tutaj pioniera, który w ten sposób jakby ma szansę liderować w swojej niszy, bo jak wiadomo, wszystko to gdzieś tam, co w danej niszy powiedzmy jest pierwsze, bardzo często tym liderem pozostaje. Jeżeli chodzi o kamienie milowe, to warto wspomnieć o tym, że według artykułu The Block Treehouse został wyceniony na 400 milionów dolarów, co również kontrastuje z kapitalizacją. Pamiętajcie jednak, że rynek rządzi się swoimi prawami i trudno powiedzieć, jak dany projekt się w niego wpasuje, także miejcie świadomość tego, że ja jedynie tutaj tłumaczę projekty od tej technologiczno-technicznej strony. Zupełnie nie zależy mi na tym, byście cokolwiek kupowali, w cokolwiek inwestowali. Uważam, że są to po prostu zagadnienia ciekawe, tym bardziej, że znajdujemy się w takim momencie, gdy pewne innowacje dopiero raczkują. Film oczywiście nie jest poradą inwestycyjną. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć.